No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. Po raz kolejny pierwsze wrażenia. Znowu odbieram Hondę. Tym razem będzie to nowa CBR 650R z e-clutchem, którego jestem mega ciekaw. Wy pewnie też, także standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam na pierwsze wrażenia z jazdy na tym motocyklu. No dobra, pierwsze co, to po przesiadce z dwóch motocykli typu Adventure, całkiem sporych, wysokich, po jeździe na mojej Husqvarnie, która również ma całkiem wysoko siedzenie i prostą pozycję, dzisiaj wsiadam na Sporta. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pewnie chwilę się zejdzie, zanim się do niego przyzwyczaję i się z nim oswoję. Znajdę swoją pozycję, ale jakby nie było. Ciekawostką jest to, że ten motocykl właśnie posiada nowinkę w Hondzie, czyli e-clutch. Innymi słowy, taki motocykl, co niby ma sprzęgło, ale nie trzeba go używać, żeby jeździć. I kiedy byłem na jednej z imprez organizowanych przez Simę i wystawiona była Honda, to widziałem, jak wsiada sobie człowiek na tą Hondę i dusi jedynkę bez wciśnięcia klamki sprzęgła i zrobiło to we mnie takie... Zobaczymy na żywca. No powiem wam, że to będzie ciekawe uczucie. To na pewno. Dobra, widzę, że mamy ten sam wskaźnik co w NX-ie. Także elegancko, ten sam sposób przełączania się pomiędzy tym wszystkim w związku z tym. O, coś nowego. A możemy sobie podejrzeć, ile mamy paliwa. Ewentualnie zobaczyć, jaki mamy zasięg. No to kurde, niech będzie, że zasięg. Zobaczymy, jak to będzie się zmieniać w czasie. Oczywiście ja sobie skasuję przebieg A oraz przebieg B dla swoich własnych jakichś tam. Dobra, B mogę zostawić. Niech będzie. Co tu mamy nowego? A, jest i e-clutch. Co my tu mamy? Up, hard, medium, soft, down. Ok, niech będzie, że hard. Później się tym pobawię. Tutaj się raczej nic nie zmieniło, czyli ciągle mamy te same wskazania. Oczywiście. Dobra, palim go. O Jezu. To tak ma być? W sensie, że... No dobra, może tak ma być. Okej. Nie no, tak to chyba nie. Nie podoba mi się to. Wychodzi na to, że to tak luźno chodzi po prostu. No dobrze.
Aha. Teraz sprzęgło chodzi jakby bez wspomagania, czy coś takiego, bo jak tylko włożę kluczyk i odpalę, to klamka jest miękka, ale cały czas chodzi. Oczywiście będę musiał sobie poczytać co i jak z tym motocyklem. Ale generalnie, teoretycznie nie trzeba wbijać sprzęgła. Ja jednak wrzucę sobie sprzęgło. O, widzę, że ikonka mi zgasła. Czyli to faktycznie e-clutch. O Matyldo, jaki mały motorek. Strasznie malusi. No, powiem wam, że coś tu już zaczyna działać. Jak sobie wyhamowuję, to on faktycznie wysprzęgla ten motocykl. Teraz się toczy jak gdyby z aktywnym sprzęgłem. Dodaje gazu, jedzie po prostej. No to będzie ciekawy mindfuck, muszę przyznać. O Jezu, jak delikatnie chodzi te biegi, to jest po prostu coś pięknego. To jest chyba najlepszy quick shifter, jaki miałem do tej pory. Tak szczerze powiedziawszy. Jak tam przy redukcji? Elegancko. No dobra. Powiem wam, że już mi się podoba. Boże, jak mięciutko wskakują te biegi, to jest poezja. Coś fenomenalnego. Oczywiście on sam z tego co kumam nie zmienia tych biegów i trzeba to robić samemu. O matko, powiem wam, że naprawdę, dobra, powtarzam się, ale to jest najlepiej pracujący chyba quick shifter, z jakim miałem do czynienia, bo tutaj, no to tak działa ta skrzynia, trochę jak DCT, a trochę jak zwykła skrzynia, tak, z quick shifterem. Dobra, teraz to zatrzymuję się na trzecim biegu. Okej, mówi mi, zmień bieg. Zmieniam dwójka, zmieniam jedynka. Nie tykam nic sprzęgła, powiem wam, że już mi się zaczyna podobać. I teraz takie pytanie, bo to jest ustawienie pod tytułem hard, czyli że niby ona działa twardo. Ja się zastanawiam, co to znaczy, jak zrobię na soft. Jak wtedy to będę odczuwać. Uuu. Czy jestem w stanie tu wbić z luz teraz? Jestem w stanie, to bardzo łatwo. No powiem wam, że robi to robotę. Dobra, coś czuję, że będę się dobrze bawić na tym motocyklu. <laughs> Ale śmiesznie. W ogóle ten luz tak wchodzi, wiecie. Pik, jest luz. Czasami są problemy z tym luzem w tych motocyklach, ale tu widzę, że z tą skrzynią to jest po prostu bajka.
<laughs> Już mi przeszło, słuchajcie, to takie ble. Już wbijam ten bieg bez zastanowienia po prostu, nie tykam sprzęgła wcale. Przejdźmy do innych aspektów jazdy na tym motocyklu, bo się zafiksowałem na tej skrzyni, ale naprawdę powiem wam, że robi robotę. No Boże, to jest coś fajnego. Niesamowite to jest wręcz. Fajnie, fajnie wcięty bak. Fajnie naprawdę wcięty bak. Można się bardzo łatwo zapiąć nóżkami o niego. Fajnie, że to wskazanie tego wrzuć niższy bieg jest też takie, wiecie, czytelne, wyraźne. Kurde, chyba po tym ostatnim szymowaniu, czyli ride-upie z Shimą, przejście na sporta nie będzie jakimś wielkim problemem. Myślałem, że będzie gorzej, ale nie. Jest elegancko. W ogóle wówczas miałem też okazję przejechać się testowo na torze tym motocyklem, ale spadł deszcz i stwierdziłem, nie, tam dobra. Po co mi to? Ale teraz żałuję. Jak następnym razem będę, to bierę. Ewentualnie pojadę sobie tym na tor Modlin, zobaczymy, co można z nim zrobić, bo fajnie by było go też na torze sprawdzić. Bardzo fajnie elastyczny jest tu silnik, no co tu dużo mówić, wiecie, no to jest motocykl sportowy, który ma zapięty piąty bieg, 3000 obrotów. Odwijam i on sobie jedzie, bez w ogóle żadnej czkawki, żadnej wibracji, nic tutaj takiego nie ma. To jest to, co też mi się podobało w poprzedniku, tylko nie wiem, czy pozycja nie jest troszeczkę bardziej usportowiona teraz w tej wersji. Wydaje mi się, że trochę bardziej człowiek leży w pozycji takiej sportowej, wiecie, na tej kierownicy, ale to oczywiście może być tylko złudzenie. W lustereczkach wszystko sobie ładnie widzę. No jest drobne. Mam wrażenie, że to jest taki malutki motorek, no ale wiadomo, przysiadłem się z Afryki, więc nic dziwnego. Tada, pyk, pyk, pyk. Dobra, może jak wrzucę na bardziej miękkie zrzucanie biegów, to sprzęgło po prostu będzie dłużej wysprzęglać. Ale w międzyczasie zrobiłem sobie mały test tego, o co pytałem przedstawicielkę Hondy na torze w Jastrzębiu, tam na tych jazdach z Shimą jak byłem. To pytałem o to, co w sytuacji, gdy będę dodawać gazu, a jednocześnie będę chciał zredukować bieg. No i jak widać, radzi sobie z tym. Radzi sobie z tym bardzo dobrze. Bardzo szybciutko zmienia te biegi. Znowu mówię o skrzyni. Kurde, to będzie chyba clue tego odcinka w ogóle. Pozytywnie zaskoczony póki co. No i tak, im dłużej nie mierzę, tym bardziej mi się wydaje, że jednak pozycja jest bardziej sportowa, wiecie? Noga jest bardziej zgięta, ale idealnie przy 1,80 m wpasowuje się tutaj w to wyżłobienie. Nie jest to też taka sportowo męcząca pozycja.
Wydaje mi się, że jest bardzo ciekawie dobrana. Ciekawe jest również to, że jadę sobie na motocyklu sportowym, mam głowę bardzo wysoko nad owiewką i cały czas jadąc mam ciszej w kasku niż na kilku ostatnich adventurach. Zawieszenie chyba twardsze niż w poprzedniej sztuce. Patrząc na to, jak pokonuje te wszystkie jakieś dołki, studzienki i inne tego typu rozmaicenia na polskich drogach. Regulacji nie widzę. Nadal wydaje mi się to być bardzo fajny sprzęt na początek. No i zobaczcie, jazda w korku, nie? On sobie teraz jest wysprzęglony, teoretycznie ma wbity bieg, ale czuję, że on nic nie ciągnie za bardzo. Nie duszę sprzęgła i robię wszystko, co chcę z tym motocyklem. W zasadzie nie ma żadnych wibracji też, słuchajcie. W zasadzie tylko jak tam sobie przycisnąłem trochę bardziej, to czułem jakieś tam wibracje na tyłku. Natomiast przy tych niższych obrotach to praktycznie zero. Płynne przyspieszenie, żadnego takiego gdaczkowania, żadnego takiego jakiegoś skokowego przyrostu prędkości. Wszystko odbywa się płynnie. Zaraz zobaczymy w ogóle 20 na godzinę, trzeci bieg. Bardzo płynne oddawanie. On się świetnie prowadzi. Cały czas mam wrażenie, że to jest, wiecie, bardzo drobny motocykl. A przy tym jest przyjemnie zwinny, zgrabny. Ma wystarczająco mocy, chociaż pewnie jak pojedę na tor, to znowu powiem, że chciałbym mieć ze 20 koni więcej. Znalazłem swoją pozycję na nim też bardzo szybko jak na sporta. Aczkolwiek na ostatnie sporty, na jakich jeździłem, miały zdecydowanie bardziej sportową pozycję. Ta jest taka, powiedziałbym, właśnie sportowo umiarkowana. <laughs> Ale to jest właśnie to. Młody kolega pokazał mi, daj mu wpalnik i w sumie mógłbym, bo mam sprzęgło. Bardzo szybko przechodzi, o, może jednak tu? Bardzo szybko też ten e-clutch wraca do działania. Oczywiście mamy tu jakąś kontrolę trakcji. Tym razem ten przycisk jest nieco bardziej schowany, więc raczej nie będę go przypadkowo przełączać podczas jazdy, co miało miejsce, tego co pamiętam, w przypadku poprzedniej Sybery. Ale mam na sobie buty, o, takie powiedziałbym szmaciaki trochę, czyli z mniejszą piętą niż takie typowo sportowe. I jak mam nogę na secie, na palcach, to już wiem, że w butach sportowych będę macać set pasażera, ale w tych nowych motocyklach dosyć standardowa opcja, bo albo się maca z tyłem z setem pasażera, albo się maca z osłoną rury wydechowej. No dobra, to teraz jeszcze pytanie, jak to wszystko działa z hamulcem nożnym, czyli tylnym? Czy motocykl wykryje, że ja sobie wciskam tylny hamulec i go odetnie?
Postanowiliśmy to sprawdzić. Na razie przy mniejszej prędkości. No, powiem wam, że tak, elegancko. A trochę bardziej brutalnie. No, od razu, słuchajcie, wyłapał, że cisnę hamulec. Poczułem, jak pracuje ABS, a motocykl elegancko pracuje sobie dalej, czyli współdziała to wszystko ze sobą. To dobrze. Dźwięk też taki wydaje mi się ciekawy, zbasowany. Boże, ale się można bawić tym motocyklem. O, ale trakcja, powiem wam, że mocno przymula ten motocykl. Jak zresztą zauważyliście, trochę to trwało, zanim zyskałem moc. I na odpuszczeniu gazu również kopię sobie w górę biegi bez problemu. Czyli no powiem wam, że o szybkości zmiany biegu decyduje już tylko wasza noga. Aj, podoba się to dla mnie. No ale tu przy wyższych prędkościach, przy wyższych obrotach, słuchajcie, nie było to takie zjadliwe, w sensie ta trakcja weszła, ale uspokoiła koło. Tutaj widzę, że z dołu jak się przywali, to on tak odcina. Jedzie, chce jechać. Bardzo dobrze. Dobra, zatrzymajmy się na długi. No, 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 poradził sobie. No i dobrze. To póki co wszystko, co chciałem wiedzieć, to już wiem. <laughs> Jadę dalej, słuchajcie, oczywiście pełna recenzja za jakiś czas na kanale, jak już sobie polatam tym motocyklem. Mam w planach traskę z pasażerem. Na pewno będę się musiał jakoś zmurzyć, żeby zaliczyć też tor. No jak już to wszystko ogarnę, to nagram reckę, powiem wam wszystko, co zaobserwowałem na temat tego motocykla. Ale jeżeli już teraz chcecie się podzielić jakimiś opiniami na jego temat, swoimi, bo macie taki motocykl, to oczywiście sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji, także śmiało wrzucajcie. W tym odcinku to by było na tyle, także standardowo dzięki za oglądanie, pamiętajcie o jakichś swoich aktywnościach. A my klasycznie widzimy się, słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka.
Film Ci się spodobał? To zostaw łapkę i sprawdź kolejne filmy z widocznych propozycji. Jeśli jesteś po raz pierwszy i chciałbyś zobaczyć więcej odcinków w moim wykonaniu, to zostaw subskrypcję i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych produkcji na kanale. Natomiast osoby chcące wesprzeć mnie w prowadzeniu tego kanału, zapraszam na mojego Patronite'a, dzięki któremu jadę dalej z tym koksem. Pozdro!